Dobry wieczór, witaj mój drogi YouTubie. Dziennik budowy, dzień 106. Środa? Środa, tak, zgubiłem jeden dzień. Słuchajcie, moi drodzy widzowie, <clears throat> rozszalowane. O, może tutaj popatrzcie, jaka bania. Ten słup całkiem nieźle wygląda, więc jest to całkiem nieźle zrobione. Jakieś małe powierzchowne raki się tu pojawiły, ale to tragedii nie ma. Jak na te warunki, które tu panowały i stres i całą resztę, to wydaje mi się, że wszystko ok. Tutaj ten słup z kolei, oba są zielone, tego nie widać na filmie, ale ten beton będzie musiał postać do poniedziałku przynajmniej. Dzisiaj jest środa, nie wiem, może w sobotę zrobię fasety. No, gruntować będę to dopiero w poniedziałek. Nie mam zamiaru, żeby mi tu odparzyło KMB ani nic innego. I pozakładam to, co potrzeba i już bez problemów pociągniemy to do góry. Z tą izolację. No i muszę sobie tu zrobić porządek, bo koparkowy mi tu powsypywał w narożnikach materiał. Muszę to rozłożyć na pierwszą warstwę. Ale to dopiero po założeniu tej hydroizolacji. Ten jest bardzo zielony. Ten już się trochę wypopielacił, ale powiem wam, że fart, że to stoi naprawdę, bo mogło być przeróżnie. Góra jest w miarę, tam trochę wieje w tamtym narożniku. Tu wam pokażę, bo jak go podcięło dołem, to tutaj góra się przechyliła w tą stronę pozycja. No jest tu otulina 1,5 centymetra do 2, tylko że jest skoszony w dół. Jak sobie popatrzycie, o, tu widać, się góra zawęziła. To jest podporowy, cienki słup. Dołem będzie bardzo ładnie trzymał, więc nic go tu nie zetnie. Nie mam zamiaru tutaj nic z nim robić. Pozycję ma utrzymaną, więc pion do góry i dziękuję. Zakładam tylko hydroizolację i nie mam zamiaru się tym przejmować. Ten bardzo ładnie siedzi w pozycji, prawie się w ogóle nie ruszył. Ale to dzięki temu, że tu jest po 6 prętów jeszcze na usztywniaczu. Tu a propos tego zbrojenia schodowego to w ogóle nie ma o czym mówić, bo to jest coś, co można zawsze, nawet tego nie trzeba będzie naciągać absolutnie, bo jest idealnie, tak? Tylko poprzeczki. Pręty są krzywo, bo on też był przeciągany, bo koszyk wyskoczył dołem, ale Do góry w pionie wszystko będzie szło tak jak należy, więc bezproblemowo, nie widzę tutaj żadnych problemów. Natomiast nerwów swoich zjadłem. Tu dobrze, że mi podpowiadaliście w komentarzach. Odpuściłem sobie zbyt szybkie robienie tutaj tej hydroizolacji. I tak jest długi weekend, święto zmarłych, więc poczekam, aż to po prostu przewieje, wystygnie, bo założenie KMB na mokry beton powoduje, że zabieramy mu powierzchnię, którą ma oddychać i ten. No i może odparzać, tak? Słusznie tam zauważone było w komentarzu, że no, on i tak wewnątrz nie wystygnie, tak? Ale musi oddać tyle, ile może oddać na zewnątrz przez te wszystkie ściany. Tu jest duża powierzchnia ścian, więc spokojnie mam środę, czwartek, piątek, sobota, 5 dni oddechu i dopiero wtedy w przyszłym tygodniu na początku polecimy. Będę miał czas, żeby tutaj posprzątać ten cały bajzel, porobić fasety, rozłożyć tą warstwę jak należy, wynieść te bloczki i przygotować się do tego zasypu, tak? Bo poniedziałek, wtorek będzie to gotowe i będzie można kolejne warstwy. Akurat zwiozę piasek zasypowy i tyle. No, cóż wam mogę jeszcze dodać? Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Nauczka na przyszłość. Ja trochę wychodzę z założenia, że powinniśmy się uczyć na cudzych sukcesach, a nie na własnych błędach, bo na własnych błędach to pielęgnujemy błędy, a ucząc się na cudzych sukcesach możemy tylko je przenosić do siebie, ale nie jest źle. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. I do zobaczenia w następnych odcinkach. Pozdrawiam.